No, jest 13 kwietnia. Opony wielosezonowe Uniroyal z 2020 roku, końcówka, nowiutkie i w taką pogodę nawet dają radę jako nowe opony i ten wielosezonowe. Nie wiem co, jak w błotnistym śniegu, ale miałem ostatnio Matadory zużyte, to się ślizgały się w deszczu, a te się nie jadą normalnie i się nie kopią. Także na razie tyle mogę powiedzieć o tych oponach Uniroyal. To są czternastki. Kurde, nie powinienem tak trzymać tego telefonu w ręce, bo to trochę niebezpieczne jest w taką pogodę. Zima się nagle zrobiła.